Dzień dobry, tu Damian Wójcik. A to jest podcast codzienny, odcinek 349. I zapraszam Ciebie na 10 futurystycznych newsów zmieniającego tygodnia. Witam Ciebie w dzisiejszym odcinku podcastu codziennego, gdzie prezentuję futurystyczne wiadomości, newsy zmieniającego tygodnia. I pierwsze cztery dotyczą klasycznie zdrowia i tego, jak się jak gdyby rozwija nasza technologia, czy biotechnologia, która jest bardzo ważna dla nas jako gatunku. No, i pierwsza rzecz, która się udała w tym w ostatnim czasie, to jest to, że wrzuciliśmy do komórek nano urządzenia, czyli takie niewielkie, niewielkiej wielkości sensory, które miały 22 nanometry, i one jak gdyby zostały umieszczone bezpośrednio w komórkach, które były jak gdyby tuż przed podziałem, żeby zobaczyć, jak dokładnie to wygląda. Dzięki temu jesteśmy w stanie o wiele lepiej odkryć mechanizmy, które stoją właśnie za całym tym, całą tą machiną wewnątrzkomórkową, zbadać to i sprawdzić, jak to dokładnie działa. Bardzo fajna wiadomość, bo dzięki temu jesteśmy w stanie wpływać jeszcze lepiej na naturę i na to, jak ona działa. Kolejna, kolejny news dotyczy tego, że pierwsi pacjenci dostali dawkę. W fazie pierwszej badania. Faza pierwsza badania chodzi o to, że jeżeli coś przed wejściem w Stanach do takiego ogólnego użytku medycznego musi przejść przez trzy fazy badania leków. Faza pierwsza jest stosowana zazwyczaj na jednej, dwóch, dziesięciu osobach od jednej do 10 osób. Taka jest taka dość konkretna, mała liczba. No i faza pierwsza, jak gdyby została przeprowadzona, dotycząca antyciał. Na COVID-19. I chodzi o to, że e, amerykańska firma farmaceutyczna Eli Lilly and Company właśnie zaczęła e, podawać dawki dla ludzkich pacjentów w pierwszej, właśnie próbie potencjalnej anty, znaczy potencjalnemu leku, który za, zawiera przeciwciała, które są zaprojektowane do walczenia z COVID-19. I ten nowy, no, nowy lek ma taką nazwę LY-COV555, i został jak gdyby stworzony razem z taką firmą biotechnologiczną biotechn AppCellera z Vancouver. I okaza okazało się, że tak gdyby jest bardzo szybko, bo w 3 miesiące udało się to stworzyć, i na razie wygląda to tak bardzo yy, dobrze ciekawie i obiecująco, no i zobaczymy, jak to dalej pójdzie, bo jeżeli to będzie działało, no to wtedy będziemy mieli już taką bezpośrednie działanie przeciwko właśnie temu wirusowi, który wywołuje tą naszą pandemię na naszym świecie. To dodatkowa rzecz, taka ciekawa ostka, która dotyczy tego, że jak jesteśmy w temacie koronawirusa, no to naukowcy w końcu najprawdopodobniej odkryli, co się stało, że koronawirus się pojawił. I tutaj chodzi o to, że ten wirus, jak wiadomo, jak wiemy, został powstał z królestwa zwierząt i najprawdopodobniej zgodnie z jakąś analizą genetyczną yy, nigdy nie został jak gdyby odnaleziony pomiędzy takimi istniejącymi chorobami nietoperzy więc najprawdopodobniej wygląda to tak że jest to hybryda dwóch wirusów jeden wirus właśnie pochodzi z nietoperzy a drugi z łuskowców i najprawdopodobniej nastąpiła coś takiego jak to się nazywa Rekombinację i to może nastąpić, jeżeli dwa niepowiązane ze sobą wirusy yy, zarażą tego samego, yy, tą samą yy, tego samego nosiciela. I to też miało miejsce chyba przy świńskiej grypie jakiś tam czas temu, która była też taka groźna i tam się chyba akurat okazało, że jakiś mężczyzna gdzieś w Meksyku zachorował na grypę od świn i od chyba kur i od czegoś jeszcze i miał chyba był normalnie chory na grypę, i to się tam pomieszało i zaatakowało ludzi. Więc tutaj akurat nastą najprawdopodobniej nastąpiło to samo. I czemu to jest ważne? No bo są teorie konspiracyjne, które yy, dzięki temu najprawdopodobniej one nie są prawdziwe. Ale jest też niebezpieczne w tym względzie, że takich rekombinacji może dochodzić bardzo, bardzo wiele i nie wiadomo, kiedy kolejna pojawi się. Ta na tyle niebezpieczna, że będzie nam zagrażać jako ludziom. Tak samo jak koronawirus. No i ostatni taki dość pozytywny news. Naukowcy wyhodowali niewielkie ludzkie wątroby. I te wątroby zrobili tak, że pobrali komórki ze skóry, zmienili je w komórki macierzyste, następnie umieścili je w maszynie, która pomogła im urosnąć w małe wątroby. I następnie te miniaturowe ludzkie wątroby zostały umieszczone w pięciu żywych szczurach, które miały usunięte komórki ze swoich własnych wątrów, żeby zobaczyć czy ten jak bardzo dobrze będą te nowe pracować i yy, cały czas to wszystko działało 4 dni później, kiedy jak gdyby szczury zostały zabite i sprawdzone, co tam się dokładnie wydarzyło. I oczywiście wszystkie szczury miały jakieś tam komplikacje i tak dalej, ale to jak gdyby pokazuje, że jesteśmy w stanie już teraz na szczurach przeszczepiać właśnie takie rzeczy, więc nie wiadomo co się wydarzy, jeżeli my jako ludzie jeszcze bardziej zmienimy tą technologię, być może zamiast kiedyś robić przeszczepy, będziemy po prostu hodowali sobie organy. I teraz newsy związane z kosmosem, więc najważniejsze jest to, że 30 maja wyskoczył Crew Dragon, czy został wystrzelony Crew Dragon z terenu Stanów Zjednoczonych na międzynarodową stację kosmiczną. Oglądałem, wyglądało to wspaniale, ciekawie, bardzo dobrze przeprowadzone, pierwszy raz chyba w historii e, takie, aż informacje były przekazywane, kiedy to miało miejsce, więc jest super news, super wiadomość i dzięki temu świat Zachodu ponownie uzyskał możliwość wysłania ludzi w kosmos, wiadomo robią, robi, robiła to Rosja, robią to Chiny, czy tam już planują to zrobić tak bardzo skutecznie, bo planują zbudować osądzację kosmiczną, która będzie ko krążyła wokół Ziemi. Więc teraz, jak gdyby Zachód, czy tutaj akurat Stany Zjednoczone dołączyła, dołączyły do tego całego grona ludzi. Następny news związany jest z tym, że InSight, czyli ten lądownik marsjański, który miał taki problem, że się zakopał w marsjańskiej glebie i nie mógł się przekopać przez bardzo taki luźny materiał. I udało się w końcu to pokonać, i on tam cały czas próbuje się wkopywać w głębi. Chodzi o to, że ten jego tam próbnik ma długość około 3 metrów, 16 stóp, to jest tak 4,5-5 metrów gdzieś mniej więcej. I e, żeby się przekopać przez jak gdyby tą wyższą warstwę gleby marskiej, żeby zobaczyć że gdzieś tam w głębi jest jakaś wilgoć i takie różne inne rzeczy. Na razie udało mi się pokonać ten problem, zobaczymy co faktycznie odkryjemy na tym Marsie, jest to bardzo ciekawa informacja. No i oczywiście ostatnie jest to, że jak pewnie mówiłem o tym, że SpaceX tam, tam czwarta, czwarty prototyp jego tego Starship, czyli tego statku takiego dużego, który planują przesyłać nawet 100 osób i ładunek i tak dalej na planetę, znaczy na orbitę okołoziemską, a docelowo na Marsa no to planują w tym roku dalej go wysłać i wysłać już taki finalny prototyp w przestrzeni kosmiczną, zobaczyć czy wyleci, wyląduje i tak dalej. Dalej są te plany, ten Crew Dragon faktycznie wystartował, zadziałał, no ale to jest jak gdyby kolejny krok w planach SpaceX, aby prawidłowo i dobrze rozwijać tą technologię kosmiczną. I teraz niusy związane z innym, z rozwojem nas, jako ludzkości. No i pierwszy jest chyba taki ważny, bardzo, że uży, użyliśmy wodór do tego, aby podgrzać stal, i stal podgrzaliśmy do takiej temperatury y, przed jej takim rolowaniem, czyli jak wyobraź sobie, że masz tą taką gumę długą, kiedyś były takie gumę, gumy bardzo długie, które się tak rolowało, w takich, takich, były takie zrolowane, coś jak taśma klejąca. No i my właśnie w ten sam sposób teraz wykorzystywaliśmy taką instalację, która korzystała z Wodoru, który płonął zamiast gazu ziemnego do tego, aby podgrzać odpowiednio stal, aby byliśmy w stanie ją zrolować. I to akurat jest taka firma, która pochodzi ze Skandynawii, nazywa się Owako i mają swoje site produkcyjne czy tam te fabryki w Finlandii, Niemczech, Włoszech, w Niderlandach i w Szwecji. I ogólnie korzystają właśnie teraz, znaczy pokazali taki proof of concept, że używanie wodoru nie zmienia struktury tej stali, ona cały czas jest dobra i tak dalej. Więc to najprawdopodobniej będzie kolejny krok do tego, aby obniżyć emisję gazów cieplarnianych związaną z właśnie przemysłem stali, czy, czy produkcji stali, czy tym przemysłem ciężkim. Kolejna informacja jest taka dość ciekawa. Zostało stworzone. Został stworzony taki generator, który wygląda trochę jak taka kostka. I chodzi o to, że w skrócie działa on na tym w taki sposób, że tworzy czystą energię, która działa na takiej zasadzie, że część z tego panelu słonecznego jest skąpana w promieniach słońca, reszta jest skąpana w cieniu. I z racji tego, że część jest oświetlona, a część jest ciemna. Następuje y, ruch y, elektronów, który napędza, czy, czy zasila właśnie tą całą, ten cały panel. Jest to bardzo ciekawa informacja, bo pokazuje, że jesteśmy w stanie korzystać w miejscach, które do tej pory były niedostępne. Czyli gdzieś jest trochę cienia i nie można postawić takich typowych paneli słonecznych. No i z racji tego część jest z nich skąpana w cieniu, część jest w słońcu i jesteśmy w stanie uzyskać energię bardzo czystą. No i dodatkowo rzecz jest taka też ciekawa, że naukowcy po raz pierwszy w historii wykorzystali mikroskop, aby zaobserwować, jak światło porusza się przez kryształ. Czyli bardzo szybki mikroskop elektronowy w Izraelu właśnie otworzył jak gdyby nowy rozdział dla naukowców, którzy zajmują się właśnie tymi całą tą fizyką kwantową i tym takim obszarem działania naszego wszechświata i wszystkich i fizyki. Więc no, jest to interesująca informacja do, dlatego, że jesteśmy w stanie coraz bardziej i lepiej Panować nad tym, i to będzie kolejny jak gdyby krok w rozwoju całej tej technologii kwantowej. Ja to akurat mówię o tych takich komputerach kwantowych i tak dalej. Czyli tutaj jesteśmy w stanie tu już tak dokładniej i lepiej troszkę tutaj współdziałać i pracować właśnie z tą informatyką i z fizyką kwantową. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku podcastu codziennego i dziesięciu futurystycznych newsach. Bardzo dziękuję Tobie za uwagę, życzę Tobie wspaniałego weekendu, To był Damian Wójcik, do usłyszenia jutro. Na razie. Cześć!